Jak producenci silników elektrycznych obchodzą unijne przepisy. Zamówiliśmy sobie, potrzebny nam był taki dokładnie silnik, jak tutaj na tej tabliczce, a dostaliśmy go z taką tabliczką jak tutaj. To się okazało, na tą tabliczkę ktoś nakleił nową, widać tutaj takie wycięcia zrobione i przyklejone tutaj na nową. Widać tutaj drobne różnice w parametrach. Ja się zastanawiałem, dlaczego, co się stało. Jest to dokładnie, ma ten sam numer typu, a troszeczkę inne parametry. Co się stało? No i się okazało, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, pod koniec roku, jak tutaj jest data, gdzieś w tym okresie, weszły unijne, pewne unijne rozporządzenie, które określa minimalną sprawność e, silniku w zależności od zastosowania jego. No i zgodnie z tym rozporządzeniem e, silnik S jeden o takiej sprawności nie może być już używany, nie może być sprzedawany. A jako że to silnik niskoobrotowy, no, zaledwie siedemset dwadzieścia obrotów, one z natury nie mają wysokiej sprawności. No i żeby te przepisy obejść, po prostu ten silnik z pracy S jeden został przekształcony na pracę S trzy, czyli e, okresową. I już spełnia e, unijne przepisy. E, już jest, można powiedzieć, że tak powiem, ekologiczny, a w tej wersji on nie był ekologiczny, ale jest to dokładnie ten sam silnik. Nam to żadnej różnicy nie robi, bo to jest tak naprawdę ten sam silnik, więc będzie działał, a jego charakter i tak jest okresowy. No ale to jest idealny przykład tego, jak obchodzą unijne przepisy. Silnik już został, widać, wyprodukowany w dwa tysiące dwudziestym w maju. Widocznie się nie sprzedał do tego czasu. Została naklejona naklejka i sprzedajemy ten sam silnik już zgodnie z prawem.